Duński filozof i teolog Kierkegaard kiedyś powiedział taką historię, która obrazuje nam to, czym jest prawdziwa miłość. On powiedział o królu, który zakochał się w takiej wieśniaczce, bardzo ubogiej, skromnej dziewczynie, która była z tej najniższej a, warstwy społecznej. A on przecież był królem. I zastanawiał się, w jaki sposób mogę okazać im tą miłość, w jaki sposób mogę, w jaki sposób mogę sprawić, aby ona odwzajemniła moją miłość i pokochała także mnie. Miał doradców. Jedni mówili: królu, zapomnij o tej dziewczynie. Nie warto, przecież to nie twoja liga, to nie twój poziom społeczny, po prostu nie ma sensu. Ona nigdy nie będzie do ciebie pasować. Ale król kochał tą dziewczynę. Nie mógł o niej zapomnieć. Nie mógł wyrzucić jej ze swojego serca. Dlatego inni doradcy mówili: królu, przecież jako król możesz jej nakazać, możesz ją sprowadzić do pałacu i możesz ją zmusić do tego, żeby była twoją żoną. Ale król, będąc mądrym królem, wiedział, że nie można zmusić kogoś do miłości. Wiedział, że klucz do jej serca otwiera się od wewnątrz. Ona musi go otworzyć. Nie można otworzyć tego serca od zewnątrz siłą, nakazami. Ona musi sama go otworzyć od wewnątrz. Nie zależało mu na uległości spowodowanej tym, że on ma władzę, ale na tej prawdziwej relacji, prawdziwej miłości, na odwzajemnieniu jego uczucia do niej. Ale trzeci doradcy mówili: królu, obsyp ją pieniędzmi, podarunkami. Zobaczy, jaki szczodry jesteś, jaki jesteś bogaty, to wtedy sama do ciebie przyjdzie. Ale król, będąc mądrym królem, wiedział, że prawdziwej miłości nie można kupić. Bo gdyby tak zrobił, skąd wiedziałby, czy ona kocha jego, czy jego pieniądze? Nie. Nie można kupić prawdziwej miłości. Tak samo jak nie można zmusić kogoś do miłości. Dlatego król, będąc mądrym królem, zrobił jedną rzecz, która mu pozostała. Zszedł ze swojego tronu, zdjął swoje królewskie szaty, zdjął swoją koronę, ubrał się w te łachmany, te, te, te rzeczy, którymi ubrani byli ci wszyscy ludzie, wśród których mieszkała jego ukochana. Opuścił pałac i poszedł, zamieszkał wśród tych ludzi, aby pokazać jej, jak bardzo ją kocha i aby ona mogła pokochać go z powodu tego, jakim on jest, a nie z powodu tego, co ma, co jej nakazał. Dlaczego mówię o tej historii? Bo dwa tysiące lat temu Bóg opuścił swój tron, zostawił niebo, zdjął swoją koronę boską, przybrał postać człowieka i stał się taki jak my. Zamieszkał pośród nas. Biblia mówi, że oto Słowo stałem się ciało i zamieszkało pośród nas w Ewangelii Jana w pierwszym rozdziale. Czytamy, że oto Panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Emanuel, co oznacza Bóg z nami. Jezus zostawił swoją niebiańską chwałę, ten majestat i wszystko, co mu się należało w niebie. I przyszedł na ten świat. Stał się taki jak my. Dlaczego? Aby pokazać, jak bardzo nas kocha, jak bardzo zależy mu na tym, żebyśmy my także pokochali Go. Dlatego oddał swoje życie za nas. Zostawił niebo, przyszedł na ten świat, bo tak bardzo ukochał Ciebie. Czy wierzysz w to? Przyjmij to. Odwzajemnij Jego miłość. To zmieni Twoje życie. On udowodnił, przychodząc tu na ten świat i swoje życie oddając za Ciebie, jak bardzo Cię kocha. Jakże wspaniałego Boga mamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.